Dobra, zaczynam teraz serię Rush Wars. Pierwszy odcinek. Nie nagrał dźwięku, więc tam przechodziłem w sumie tylko tutorial, budowaliśmy moją bazę, która nawet nie pamiętam, gdzie już jest, ale chyba ją znajdę. No, to jest moja baza. Tak ją zrobiłem. Da się tu przemieszczać te? Clear. Nie da się. W sumie dobrze, jak mamy taką bazę nawet. Dobra, save and go home. I walczyliśmy trochę, ulepszyliśmy coś. W deku dropnąłem coś. O, tam tu open box. Mortal nowy. Okej. Await, upgrade. Upgrade. To może tutaj wezmę new. To te usunę, a wezmę dam. A, tego mogę postawić tylko jeden. No to postawię tych tu. No i tutaj będzie to. Chyba że to usunę i dam. Uuu, to jest tutaj. Save and go home. No i zaatakujemy sobie coś. I myślę, że weźmiemy rush tych. No i to. Atak. To powinno być łatwe. 2, 3, 4, 5. No i zadamy obrażenia. Tak. O nie, mortal jest zbyt mocny na moich raszujących. To było bez sensu, żeby brać samych tych. Już to widzę, że ta taktyka nie działa. Jest coś takiego jak pucharki? Nie, są gwiazdki. Mogę mieć minusowe gwiazdki? Jak przegram na przykład coś? No to tak, robimy tych, dwóch tych i dwóch tych. Drop. Komenderów jeszcze nie mam. I atak za dwa hajsy. No, fajna ta gierka jest w sumie. Spoko. Dobra, to więc myślę, że lepiej by było zraszować tutaj. Tutaj jeden i tu jeden. I zaatakujmy.
Dobra, chyba się opłaca to. Co? What? Co jest za gościu z rewolwerem? Ja się chyba nawet nie dostałem. Dobra, ważne, żeby te z granatami wygrały. Dobra. Myślę, że taki deck jak na razie jest dobrym deckiem. Później będziemy ustawiać lepsze deki. I tak dalej, i tak dalej. Subskrybujcie, lajkujcie. Dołączajcie do klanu w Brawl Stars Dziki Mirasa. A tutaj nie wiem, czy zrobię taki klan. Na razie będę dołączał do klanu mojego kuzyna, który będzie pierwszy w Polsce. Myślę, że nazbieram sobie hajs i se ulepszę. Co to jest? Upgrade only? Nie. Myślę, że se ulepszę może to. To by mi bardziej przydało ten. Przydałoby mi się to. Find team. To później zrobię. A tak, jeszcze jeden rundek. To dwóch tych i dwóch tych. Plus iDrop. Magic. Tak więc zaatakujemy stąd. Tak. To zrobimy. Ja mogłem to zrobić inaczej. I zaatakujemy tak. Wyżej. Dam radę tak? Nic nie zmienia. Zrobię tak. Boom. Dobra. To będzie łatwe już. Nie mają żadnych działek, więc w sumie spoko jest. Sub i like. Jak dotrwałeś do tego momentu, to napisz easy win, a przypnę ci serduszko. Jej! Opening! Miny! A miny mogę stawiać bez tego? To bym postawił sobie po prostu na przejściu miny i tyle. Tych bym cofnął o jeden. Nie! Tak, żeby ich nie sięgło ten. O!
Chyba coś takiego? I chyba tam. Coś takiego? Mortal zostawię. No i tak, upgrade. Tych muszę ulepszyć, bo mały damage mają. I tak samo muszę ulepszyć tych pierwszych. Zawsze expa dostanę na to. Jest. No i myślę, że jeszcze zaatakujemy jedną osobę. Raz, raz, dwa i raz, dwa i tak. I atak. Przeszukujemy i dobrze jest. Więc zbudujmy takie klasyczne. Tak. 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 RPG. Jakby się dało. Czołg? Czołga. Nie. Czołg nie poleci chyba od razu. A RPG wybuchnie. A czołg by poleciał od razu na mnie. Oh no, czołg, czołg. Szybko, szybko zabijcie ten czołg. Dobrze. Uff, zabili czołga. Mortal zabije chyba tych z bomba. No to zostali tylko oni. No, glanc. Ta runda będzie już ostatnia. Zostawcie łapkę pod filmem. Zostawcie suba na kanale. I wbijajcie do następnego odcinku. Pokażę wam inny fajny klan, do którego teraz dołączę. Może pod rząd nagram ten odcinek. I widzimy się już po tym boksie w następnym odcinku. Żegnaj!